Jestem przekonany, że wiele związków, wiele relacji rozbiło się, ponieważ ktoś nie zrozumiał miłości drugiej osoby, albo nie zrozumiał, czym jest miłość i źle kochał, ale chciał kochać. Co to znaczy, że Pan Bóg nas kocha? Od zrozumienia tej kwestii dużo zależy. Zapraszam Was do komentarza biblijnego. Posłuchajcie fragmentu z Księgi Jeremiasza, dwudziesty dziewiąty rozdział od dziesiątego wersetu. Tak jednak mówi Pan, gdy dla Babilonu upłynie lat siedemdziesiąt, nawiedzę was i wypełnię względem was moją pomyślną zapowiedź, by was znów przyprowadzić na to miejsce. Ja bowiem znam zamiary, jakie mam wobec was, wyrocznia Pana, zamiary pełne pokoju, a nie zguby, by zapewnić wam przyszłość, jakiej oczekujecie. Będziecie mnie wzywać, zanosząc do mnie modlitwy, a ja was wysłucham. Będziecie mnie szukać i znajdziecie mnie, albowiem będziecie mnie szukać z całego serca. Ja zaś sprawię, że mnie znajdziecie, wyrocznia Pana, i odwrócę wasz los, zgromadzę spośród wszystkich narodów i z wszystkich miejsc, po których was rozproszyłem, wyrocznia Pana, i przyprowadzę was do miejsca, skąd was uprowadziłem na wygnanie. Sytuacja y, narodu wybranego w niewoli babilońskiej jest dramatyczna. Ogromne rozczarowanie, ogromna tragedia. Niektórzy bibliści mówią, większa tragedia niż Holokaust drugiej wojny światowej. Coś w tym jest, jeżeli byśmy weszli w klimat tamtej niewoli babilońskiej. Nadzieję pokładali w świątyni, świątynia zburzona. Wielki szok. Jak to w ogóle możliwe, że Bóg pozwolił na zburzenie tak ważnego miejsca dla siebie? Zabrali nas z ziemi ojczyznej, uprowadzili do niewoli. Nie możemy uprawiać ziemi. E, jesteśmy na obczyźnie. Czy Pan Bóg nas kocha? Zadawali sobie pytanie. Jaka będzie nasza przyszłość? Gdy patrzymy na te niepewne czasy, na wiele znaków zapytania dotyczących gospodarki, dotyczących inflacji, dotyczącej e, e, zatrudnienia, wojny, e, pff, wirusów, wiecie, znacie te tematy. E, niektórzy zadają sobie pytanie, gdzie jest Pan Bóg w tym wszystkim? A jeżeli kocha człowieka, to dlaczego to tak wszystko wygląda?
A Pan Bóg zapewnia swoim słowem: ja mam wobec ciebie zamiary. Zamiary te są pełne pokoju. Ty jeszcze tego może nie widzisz, nie doświadczasz. Ale te zamiary są pełne pokoju, bo cię kocham. To nie są zamiary pełne zguby. Chcę ci zapewnić przyszłość, jakiej oczekujesz. Jasne, w tym wszystkim będzie krzyż, ale on służy tylko i wyłącznie temu, żeby zapewnić ci przyszłość, jakiej oczekujesz. Będziesz wzywał Boga, o ile tak zrobisz. On ci odpowie. Będziesz go szukał, ale szukał z całego serca. Znajdziesz go. Znajdziesz, bo on cię kocha i nie pozwoli, żebyś go zgubił. Tylko masz go szukać z całego serca. Odwrócę twój los, który ci się wydaje, że jest tak beznadziejny, że Bóg mnie opuścił. Nie kocha mnie. Albo jakaś taka miłość dziwna Jego jest. Niezrozumiała i ja nie chcę takiej. Zgromadzę Ciebie z wszystkich miejsc, po których Cię rozproszyłem. Ciekawe w ogóle, że Bóg to w pierwszej osobie mówi. Ja Cię rozproszyłem, ja Cię uprowadziłem na wygnanie. No, to, to ludy były, to jakieś ludzkimi rękami Bóg to wszystko zrobił. Z miłości do Ciebie. I może być tak, że szukasz jakichś okoliczności, sytuacji, w których będziesz mógł być kochany, będziesz mógł się rozwijać duchowo, będziesz mógł kochać innych, będziesz mógł coś zrobić, czego pragniesz, czego oczekujesz. A tymczasem to, czego pragniesz, to, czego oczekujesz, jest tu i teraz. Tu i teraz. Tylko możesz nie rozumieć, że tu i teraz Bóg cię kocha, tu i teraz tak zaaranżował twoją teraźniejszość, żebyś tu i teraz zaczął dążyć do szczęścia. Tu i teraz wypełnił poszukiwaniem Boga i znalezieniem Go. Tu i teraz, żeby było wypełnione nadzieją na to, że zamiary, zamiary pełne pokoju zaczną się realizować. Nie kiedyś, tu i teraz. Nie przez optymalne warunki, ale właśnie przez to, że coś mi nie pasuje. Właśnie przez to, że się złoszczę, właśnie przez to, że ktoś tak postępuje, a nie inaczej. Tu się zaczynają Boże obietnice. I to wszystko służy temu, byś tu i teraz zaczął być szczęśliwy. Brzmi to dla niektórych absurdalnie. Wyobraź sobie, że słucha to ktoś, kto leży na łóżku w szpitalu, niepewny czy, niepewny, czy za chwilę nie umrze. I słyszy, Bóg cię kocha. I to, co teraz przeżywasz, służy temu, żebyś zrozumiał, Bóg cię kocha. I to, co teraz przeżywasz, służy temu, żebyś zrozumiał, zamiary Boga są wobec ciebie pełne pokoju, a nie zguby. Dlatego to się wydarzyło. Bóg chce dla ciebie piękną, świetlaną przyszłość i właśnie dlatego takimi drogami cię prowadzi.
Właśnie dlatego ty na zewnątrz widzisz, że ludzie cię krzywdzą, a w Jego zamiarach jest dobroć, miłość, yy, troska. Możemy tego nie czuć, ale tu potrzebna jest wiara. Wiara. Gdy uwierzysz w miłość Boga, twoje życie zacznie się zmieniać, myślenie zacznie się zmieniać, oczekiwania zaczną się zmieniać, a te oczekiwania zaczną się spełniać. Zaczniesz rozumieć zamiary. Zaczniesz rozumieć, od czego Bóg cię odrywa i że z braku rodzi się lepsze. Zaczniesz to rozumieć. Że z krzyża, z Wielkiego Piątku rodzi się niedziela zmartwychwstania. Tu i teraz Bóg cię kocha. Tu i teraz w tych okolicznościach, w których jesteś, gdziekolwiek jesteś, z kimkolwiek jesteś, w jakimkolwiek grzechu jesteś, Bóg cię kocha. I nie inaczej Bóg Wszechmogący sprawił, że jesteś w tym miejscu, a nie innym. Taką przykrość, a nie inną przeżyłeś, bo On cię szuka. I tak jak Izraelici w Babilonie, po całym tym upokorzeniu i po całej tej tragedii, którą przeżyli, zaczęli szukać Boga całym sercem, tak Bóg chce, byś po tych wszystkich upokorzeniach, które przeżyłeś, szukał Go całym sercem. Znajdziesz Go. Tylko całym. Nie trochę, nie połowicznie. Nie tak, że szukam najpierw to, żeby ludzie dobrze o mnie myśleli, żeby sprawdzić się w tym lub w tamtym, żeby coś sobie lub innym udowodnić, ale z całego serca szukać Boga i znajdziesz Go. Zamiary są pełne pokoju wobec ciebie, a nie zguby. Przyjmij to Słowo Boże jako obietnicę i przyjmij te słowa proste. Bóg cię kocha tu i teraz. Nie kiedyś, nie jak rozwiąże twoje sprawy. Tu i teraz cię kocha. Co to znaczy, że Bóg cię kocha? To znaczy, że jesteś w Jego rękach i cokolwiek ci się wydarzyło, cokolwiek, cokolwiek, gdziekolwiek jesteś, to jest wyraz Bożej miłości do ciebie. Chociaż czasami to jest skalpel chirurga, który coś wycina i to boli, to zawsze to jest Jego wyraz troski i miłości o ciebie. Tu i teraz realizuje się wola Boża. Tu i teraz przychodzi albo e, Boże pouczenie nieprzyjemne, albo doświadczenie Bożej czułości. Tu i teraz. Błogosławię Cię, byś to zrozumiał. Błogosławię Cię, byś doświadczył, że jesteś kochany. Byś uwierzył, Bóg Cię kocha. Błogosławię Cię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Trudne to słowa zakładające wiarę w Bożą opatrzność, Boże czuwanie, Bożą wszechmoc. Jeżeli chcesz więcej takich słów, zapraszam Cię do subskrypcji. Tu więcej też znajdziesz o dwudziestej trzydzieści, o piętnastej. Zachęcam Cię, byś uczestniczył w transmisji na żywo.